Dzień dobry, szanowni państwo. Witam Was w dawno niewidzianej serii Pierwszy kontakt, bo w końcu udało mi się znaleźć talię tarota, którą na pewno chciałam mieć w swojej kolekcji. Tak mi się przynajmniej w tej chwili wydaje. Trzymam ją pierwszy raz w ręku, jest jeszcze nieodpakowana i jest to talia, która nazywa się The Enchanted Forhexa Tarot. Jest to 78 kart razem z przewodnikiem i mamy w tej talii wróżki, mamy syrenki i mamy magię. Ja mówię wróżki, ale tak jak oglądałam, to klimat jest taki elfi. Ja bardzo lubię taki klimat. Autor albo autorka, w sumie jeszcze nie wiem, MJ Cullinane, wydawnictwo Hay House, bardzo fajne wydawnictwo. A tutaj z tyłu mamy taką krótką inskrypcję. Daj się zgubić, czy też zagub się w świecie. Właśnie nie wiem, czy fairies to jest wróż, to nie do końca są wróżki, to są wszystkie istoty nie ludzie, tak? Osoby nieczłowiecze, o może w ten sposób, by znaleźć swoją magię. Autorka wcześniej stworzyła tarot kruków, który też mam i który już chyba pokazywałam tutaj, który na początku bardzo mi się podobał, potem powoli przestawałam z nim pracować, bo trochę za mało się tam dzieje. Myślę, że ta talia jest dużo bardziej dopracowana niż tarot kruków, z tego co widziałam w internecie. No i mamy tutaj zaproszenie do wejścia przez portal do tajemniczego świata Forhexa, nazwanego tak od szwedzkiego słowa oznaczającego zaczarować, oczarować. No tak, bo heksen po szwedzku to czarownica. Czarownica. Mamy tutaj legendy, klechdy nordyckie, tradycje właśnie wiary we wróżki. Myślę, że podoba mi się to właśnie oparcie na mitologii nordyckiej, bo to zbliża to wydawnictwo do Tolkiena, którego bardzo kocham i jego elfy uwielbiam wręcz. Więc myślę, że to podobieństwo tutaj będzie widoczne.
Mamy tutaj bardzo ziemiste, ziemskie, bardzo szczegółowe ilustracje, które właśnie mają w sobie wróżki, mają syreny, czy też może driady wodne, bohaterów i złe charaktery. I to wszystko tutaj ożywa. Tradycyjne dwory tarotowe są zastąpione ogniem, wodą, powietrzem i ziemią. To też bym powiedziała, już jest tradycja. W związku z tym potęga tej talii nie znajduje się w przedmiotach zrobionych przez człowieka, takich jak różdżki czy buławy, miecze, tak, kielichy i monety, tylko w podstawowych pierwiastkach natury. No dobrze, otwieramy. Otwieramy tak, żeby nie zepsuć pudełka. Pudełko jest sztywne. Bardzo wydaje się porządne. Od razu lepsze kolory się pokazują, jak się zdejmie folijkę. Taka jest okładka, to pewnie będzie cesarzowa, tak mi się wydaje. I mamy przewodnik. Nie będziemy go tutaj szczegółowo czytać. Widzę, że jest trochę czarno-białych ilustracji. Wielkie arkana, małe arkana, pewnie na początku jakieś przykłady rozkładów kart, spisy treści. Ten sam autor czy autorka, może gdzieś się doczytamy. Jak widzicie, ma więcej talii na swoim koncie. Grimalkin's Curious Cat Tarot, co w ogóle nie kojarzę. Guardian of the Night Tarot chyba widziałam. I Urban Crow Oracle, której też nie widziałam, bo jak wiecie, ja niekoniecznie się param wyroczniami, a przynajmniej no mam ich trochę, ale nie ciągnie mnie specjalnie do nich. Jest to o autorze na stronie 119 i jest to kobieta. Inaczej Margot Jones. Jest ze Seattle, jest pisarką, artystką, matką i kocha wszystko, co magiczne, a szczególnie kruki, czy też wrony, tak? Bo crow to jest w sumie wrona, a nie kruk. A tak, jest napisane, gdzie się uczyła. Oczywiście tematem przewodnim jest tutaj natura. Jej prace często łączą dwa światy, mianowicie właśnie ten natury i ten miasta. I tu jest napisane, kim się ona inspiruje. Robert Rauschenberg, Frida Kahlo, Jean-Michel Basquiat i Gustav Klimt. I rzeczywiście trochę klimtowskiego klimatu jest w tej talii, to już wyłapałam. Popatrzcie, jaki ładny wierzch. Karty są duże. Karty są duże, aczkolwiek wydaje mi się, że dla moich rąk będą dostatecznie dały się ująć. I grzbiet wygląda tak. Bardzo fajny motyw roślinny, jednocześnie taki symetryczny, trochę jak arabeska. I pójdziemy po kolei poprzez karty. To jest głupiec. Tak, widać, że to jest ta sama autorka co Tarot Kruków. To jest mag z krokusem i kruczymi skrzydłami. Arcykapłanka. Przystawię lampę bliżej, chociaż nie chcę, żeby się światło odbijało. Bardzo fajne są kolory, takie nasycone i ciepłe i bardzo klimtowskie tutaj na przykład te szczegóły. Widzicie? To jest typowo klimtowskie. I rzeczywiście jest to arcykapłanka z pięknymi wróżkowymi skrzydłami, takimi trochę jak ważka. Cesarz, jak widzicie, nazywa się Rada Monarchów, tak? Rada Wyższych. Jest wieloosobowa. Arcykapłan wygląda na modlącego się pod drzewem i taka jest małą istotką. A może to drzewo jest arcykapłanem? <laughs> Tak teraz myślę, bo to jest jakaś potężna sekwoja albo inne tego rodzaju stworzenie. Kochankowie. Więcej niż dwie osoby, jak widzicie. A rydwan? To chyba coś w rodzaju czarownicy na miotle. <laughs> Siła. Siła mi się bardzo spodobała. Jakoś tak to obłaskawianie smoka to też właśnie o to chodzi. Pustelnik. Koło fortuny. Sprawiedliwość. Wisielec. Ciekawe, że wisi nie za sznur, nie jest na drzewie, tylko niesie go jakaś skrzydlata istota. Od razu mi się Wiedźmin przypomina. To jest śmierć.
O, i lisek. Umiarkowanie. Stoi do nas tyłem. Wygląda, jakby się woda rozstępywała przed nim. A oto diabeł. Taką ma trochę wredną twarzyczkę. Fajne są te światełka tutaj takie. No, dużo światła jest w tej talii. To chyba mi się najbardziej spodobało. A wieża? <laughs> Właściwie najbardziej diabła widać na wieży, prawda? To jest jakaś destrukcyjna moc żywiołu. Tu mamy gwiazdę. Oczywiście siedmioramienną. Księżyc. Zobaczcie, co się odbija w wodzie. Śmierć. Ups. Słońce. Sąd. I świat. Tak wyglądają wielkie arkana. A teraz małe arkana. I zaczynamy od ognia, czyli od buław. To jest as. I rzeczywiście mamy element miasta. Dwie buławy. Tak, miasto jest w tle ewidentnie. Trzy buławy. Właściwie trójka ognia. Cztery ognia. Pięć ognia. Szóstka ognia. Siódemka ognia. Ósemka ognia. Dziewiątka ognia. <laughs> Fajna łuczniczka. Łuczniczka piratka trochę. Dziesiątka ognia. Paź ognia. Rycerz ognia. Królowa ognia. Jakaś mistyczna bardzo.
I starsza ognia, tutaj nie ma królów, są no, starsze osoby jakby z plemienia, tak? Mamy tutaj postać kobiecą, staruchę może tak trzeba to nazwać. Dalej mamy wodę. To jest as, dwójka wody, czyli dwa kielichy, trójka wody, bardzo radosna, czwórka z narcyzami, piątka, się dużo dzieje na tych kartach, szóstka wody, siódemka wody, bardzo rozmarzona, ósemka wody, dziewiątka wody, jaka słodka. I dziesiątka wody, czyli dziesiątka kielichów. Jest tęcza, nawet podwójna, chociaż w inny <laughs> sposób niż zazwyczaj. Paź. Tu mamy właśnie syreny, nie? W wodzie. Rycerz na lutni grający. Królowa. Widzę, że karty dworskie są kolorystycznie dopasowane. Tu mamy takie brązy, tu mamy zielenie, chłody, tu mamy fiolet przy królowach i przy starszych mamy takie ciemno-szare otoczenie. Teraz mamy powietrze. To jest as mieczy, dwójka mieczy, czy też dwójka powietrza, trójka, czwórka, świetna, piątka powietrza, szóstka, siódemka powietrza. Tutaj mamy tą radę starszych, czyli cesarza, knucie przeciw cesarzowi, coś w tym stylu. Ósemka powietrza w sieci pajęczej, dziewiątka, niepokój i dziesiątka z unieruchomionymi skrzydłami, generalnie unieruchomiona. Dalej mamy pazia, rycerza mieczy, królową, jak osa <laughs> i starszego, starszą mieczy, czyli odpowiednik króla, otoczony krukami. I na końcu mamy ziemię. Znowu dużo tych klimtowskich ornamentów. Mamy ziarno, które wypuszcza kiełek. To jest as, dwójka, sześcioręka, trzy pentakle, jakaś współpraca, cztery pentakle, pięć, piątka ziemi, szóstka ziemi, ciekawa, siódemka, ósemka, dziewiątka i dziesiątka ziemi, czyli 10 denarów. Bardzo ładna. I mamy pazia, rycerza. O, znam tego grzyba. Królową, wróżek i starszyznę, czy też starszego, starszą ziemi. Tak wygląda ta talia. Teraz jeszcze sobie zobaczymy, jak ona się tasuje i czy się mieści w ręce. Mieści się w ręce. Także da się nią spokojnie pracować. Ona jest niewiele dłuższa od zwykłej talii. Zobaczcie, to jest tradycyjny Rider-Waite-Smith, więc to jest, nie wiem, 6-7 mm więcej. Natomiast jest dużo szersza. Ja to akurat lubię takie szerokie talie. To jest dobre 1,5 centymetra szerzej, nie? Zobaczmy, jak się ją tasuje. Spoko, da się ją całkiem dobrze potasować. Także myślę, że fajnie będzie z nią pracować. Jeśli chodzi o jakość tego papieru, z którego jest wykonana, jest on dość sztywny, ale nie bardzo sztywny. Wykończenie jest takie lekko aksamitne, trochę jak płatek róży, ale nie aż tak bardzo, żeby nie dało się tych kart suwać. Czasami one są takie bardzo szorstkie. Te nie są bardzo szorstkie. Więc, a też widzicie, mamy półmat.
Więc na pewno się nie ślizgają po sobie jak szalone, jak niektóre karty potrafią. Więc myślę, że wygodnie się nimi pracuje. No i pewnie jakoś bardzo niedługo zobaczycie je w akcji, bo zamierzam ich używać. Sprawdzę, jak się z nimi pracuje. Także mam nadzieję, że Wam się podoba talia. A dla siebie mam nadzieję, że mi się będzie z nią super pracować. Nie mogę się doczekać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.